Piękny szlak, po prostu piękny szlak. Ktoś tu wykonał naprawdę dobrą robotę. Wbiło się we mnie z czterdzieści igieł w samo ciało i kolejnych czterdzieści w spodnie. Łażenie po krzunach, wspinanie się po skałach, skakanie z jednego kamienia na drugi. Nie wszystkim musi się podobać. Trudne, wymagające, dużo wysiłku, niestety związane ze sporym ryzykiem. No i tu się kończy nasza droga, zagroda, ogrodzenie, dalej nie pójdziemy. siedemset siedemdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. Kolejny szczyt, kolejny mały sukces. Piękny szlak, po prostu piękny szlak. Wyszedłem z krzaków i nagle na wysokości pewnie około dwustu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza prawdziwa droga. Niesamowite. Ktoś tu wykonał naprawdę dobrą robotę. Tak, to ja mogę iść. Na tej pięknej polanie, gdzie nie jeden namiot można by w razie pilącej potrzeby rozbić, szlaki się rozchodzą i ten piękny czerwony szlak, oznaczony na czerwono, ucieka w tamtą stronę. I tu trzeba być czujnym. Tej polanki z niczym innym nie pomylisz, dlatego że jest ona jedyna na tej części, przynajmniej jak do tej pory. Via Adriatica idzie w tamtą stronę. Myśmy przyszli tutaj, a Via Adriatica zgodnie z informacją podąża w tym kierunku. Oczywiście jak zwykle wydaje mi się, że droga się skończyła i koniec, ale może niekoniecznie. Może tutaj za zakrętem czeka nas jednak ścieżka. Oto ona. Niebo pochmurne. Nie wiem, jak ładuje mi się powerbank. Solar mam wyeksponowany na słońce, bo jednak pokazuje, że jakiś prąd jest generowany. A i tak go niosę, i tak go niosę, to niech chociaż sobie popracuje. Jeżeli to nawet będzie pół ładowania, pół baterii telefonu, to i tak zawsze to lepsze niż nic. Bo słoneczko, co prawda, będzie jutro, a potem zgodnie z prognozami pięć dni będzie padał deszcz. I teraz pytanie, czy to będzie deszcz tylko wieczorową porą, czy także w ciągu dnia? Jak dobrze pójdzie, to za trzy cztery dni wszystko będzie wiadomo.
Ta część szlaku, którą idziemy właśnie od rozwidlenia, ewidentnie jest przygotowaną częścią Via Adriatyki. Widzę pościnane krzewy, gałęzie, drzewa. Zobacz. No drzewa to dużo powiedziane, ale te wszystkie gałęzie, one tutaj blokowały szlak. Ktoś tędy szedł, organizator, twórca szlaku, i przygotowywał to przejście. Sądzę, że to mogło być w zeszłym roku. Także bardzo dziękuję tym osobom, które uczestniczyły w tworzeniu tego przejścia. Będą miały moją dozgonną wdzięczność. Kolejne miejsce, jakiego jeszcze na trasie nie było. Szlak meandruje wśród takich tarasów niezarośniętych z niską trawą. Sądzę, że to wszystko ze względu na to, że wypasane jest tutaj coś, bydło, osioł, muł, nie wiem jak tu krowa doszła, ale widzę odchody, w związku z tym sądzę, że coś tu się pasie i tą trawkę skubie. Bardzo, bardzo urocze miejsce, bardzo miły dla oka, a trudny technicznie odcinek szlaku. Trudny technicznie inaczej. Dlaczego miły dla oka, to widzisz? O, ktoś się postarał, napisał W A Via Adriatica. To już drugi znak. Dlaczego miły dla oka, to widzisz. Tak, tutaj trudno nie docenić tego piękna. A trudny techniczny nie jest z dwóch powodów. Po pierwsze, ślad G P S nie do końca zgrywa się z faktyczną ścieżką i trzeba trochę kombinować. A oprócz tego idziemy cały czas po kamieniach, niektórych luźnych. Nie ma ścieżki, nie ma prostej drogi. Trzeba być skoncentrowanym maksymalnie, bo jesteśmy w dolinie otoczeni z każdej strony górami. O zasięgu to tutaj nikt nigdy zapewne nie słyszał, więc w przypadku jakiejś kontuzji, nie mówię już nawet o złamaniu nogi, no to sytuacja może stać się dość skomplikowana. Z tego co wiem, tutaj nikt nóg nie łamie, dlatego możesz spokojnie zapakować plecak i udać się na tą wędrówkę, ale nie zmienia to faktu, że trzeba bardzo uważać. Jestem skoncentrowany i nawet jak teraz nagrywam ten materiał, to patrzę się pod nogi i ważę każdy krok. A tutaj te odchody, które towarzyszą nam na całym tym odcinku szlaku, stąd też moje domniemanie, iż coś tą trawkę skubię, tworząc te piękne zielone tarasy.
Tej części Via Adriatyki na pewno nie nazwiemy w chwili obecnej szlakiem turystycznym, dlatego że bardziej to podejście przypominało marsz na azymut niż przechodzenie jakimś przygotowanym przejściem. Skakanie po skałach, przebijanie się przez jeżyny, ostrokrzewy wbiło się we mnie z czterdzieści igieł w samo ciało i kolejnych czterdzieści w spodnie. Parę razy musiałem zmieniać kierunek, omijać zarośla, łazić po skałach, wspinać się na nie, schodzić z nich. No to gdzieś była godzina walki. No i muszę wam powiedzieć, że po prostu było super. <laughs> Zaje fajnie, słuchajcie, taka przygoda. Idziesz dookoła krzaki i jedynie ślad G P S w telefonie może wskazywać, że gdzieś tutaj niedaleko jest szlak, ale zabawa jest naprawdę przednia. Oczywiście, jeżeli taką zabawę lubisz, bo łażenie po krzunach, wspinanie się po skałach, skakanie z jednego kamienia na drugi nie wszystkim musi się podobać. Mnie się podobało. Trudne, wymagające, dużo wysiłku, niestety związane ze sporym ryzykiem, ale po prostu super. No i tu się kończy nasza droga, zagroda, ogrodzenie, dalej nie pójdziemy. Przykro mi. Na tym kończymy relację z przejścia Via Adriatica. Niespodziewanie mym oczom ukazały się kosiarki do trawy. Ciekawi jesteście, co jest za wzniesieniem? Męczymy się już w tych dolinach, krzukach i drogach pięknie wyłożonych luźnym kamieniem. No to może za tym wzniesieniem zobaczymy następne wzniesienia.
O, jak miło. To dobrze, bo już się bałem, że jakieś straszne morze będzie albo coś. A tak, jeszcze troszkę powędrujemy wśród kamiennego pejzażu. Naprawdę fajnie. O, tam jest widoczek i nawet ośnieżone szczyty gór. Jest szansa, że tego lata jeszcze porzucamy się śnieżkami. Szlak prowadzi w tą stronę, ale na szczęście organizator przewidział nam jeszcze wspinaczkę. Podejrzewam, że na ten szczyt jakieś dodatkowe dwie godzinki, przewyższenie sto pięćdziesiąt metrów. Fajnie, fajnie, fajnie. Będą fajne widoki. A tak byśmy sobie poszli dalej, równą drogą. Lipa. A tak, powspinamy się. W drodze na szczyt ukazało nam się miasteczko Gradac, koło którego będziemy szli. Byłoby idealnie, jeśli dzisiaj. Miejmy nadzieję, że znajdę po drodze wodę, bo zostało półtora litra i nie będę musiał schodzić do tego miasteczka. Wierzę, że gdzieś tam ktoś wybudował na zboczu góry jakiś budyneczek i spokojnie tą wodę zdobędę. Jako ciekawostkę powiem Ci, że w związku z tym, iż szlak tutaj robi pętlę, znaczy no pętlę, idzie tam i z powrotem. Jest to wejście na szczyt wspomniany Ilija i zejście z niego dokładnie w ten sam punkt. Schowałem za drzewkiem cały drypack, litr wody, tarpa i idę z plecakiem, w którym mam pół litra wody w bidonie, dokumenty, telefon i trochę powietrza. Dlatego podejście tutaj pomimo tego przewyższenia sto pięćdziesiąt czy dwieście metrów to nie jest dużo, ale zakładając, że szlak praktycznie pnie się cały czas w górę, można to odczuć. Zostawienie tych sześciu kilogramów na dole przyspieszyło cały proces, a ja wracając, miejmy nadzieję, znajdę miejsce, w którym ukryłem ekwipunek, zapakuję go do plecaka i już tak przygotowany pójdę dalej szlakiem Via Adriatica. Widzimy się na szczycie. I tym samym szczyt Ilija, siedemset siedemdziesiąt trzy metry nad poziomem morza, został zdobyty. W końcu widok się poprawił.
Długo tu nie będę. Wiesz na pewno, że bardzo nie lubię rozstawać się z ekwipunkiem. I choć szansa, że coś się z nim stanie, jest pewnie mniejsza niż wygranie w totka piątki, <laughs> to mimo wszystko nie lubię, jeżeli nie ma go ze mną. No dobrze. Kolejny szczyt. Kolejny mały sukces. A my będziemy kierować się, tak jak wspomniałem, wzdłuż wybrzeża, koło tych pięknych miejscowości. Komu w drogę, temu kijki. Poznałem osoby, które słyszałem. Miła rodzina. Tam sobie właśnie wędrują. Tutaj załączam zdjęcie z miłym panem. Zamieniliśmy dwa słowa na temat Via Adriatica. Ucieszyła go moja fascynacja krajem i szlakiem. Wyraził też chyba szczere słowa uznania za tą wędrówkę. Zawsze to miło. Wiesz, to nie jest tak, że nie cieszy cię to, że robisz coś, co imponuje innym ludziom. Oczywiście nie robisz tego dlatego, żeby imponować, ale jeżeli przy okazji takie rzeczy się pojawiają, to zawsze są mile widziane. Wszystko na swoim miejscu. Zabieramy i pędzimy dalej. Zejście z Ilii razem z przepakowaniem plecaka zajęło około pół godziny. No, dokładnie pół godziny. Myślę, że wejście pewnie ze czterdzieści pięć minut. Także zrobiłem to szybciej niż sądziłem. W czasie, gdy pakowałem plecak, przegonili mnie miejscowi, albo przynajmniej obywatele Chorwacji. Ja teraz, nie spiesząc się, już z garbem na plecach, powolutku idę, rozglądając się za wodą. Jakie bajeczne zejście i bajeczny widok. Jest dobrze. A tak jeszcze lepiej. Super. Po prostu super.
Cudowny odpoczynek w hamaku. Takie pół godzinki na szlaku to jest rewelacja. Mogą odpocząć i nogi, i ty możesz rozłożyć sobie kości. Zajmuje to, jak widzieliście, tylko chwilkę, a korzyści z tego są ogromne. Nawet nie spakowywałem rzeczy. Tam się walają kiłki, tam gdzieś rzuciłem plecak. Jestem tu piętnaście minut. Myślę, że poleżę jeszcze z piętnaście dwadzieścia i będę szorował dalej. Z tej strony mam piękne widoki. Z tej też nie są złe. Na morze, na Adriatyk. Może być. Szlak od długiego czasu prowadzi po luźnych kamieniach. Kostkę wykręca mi w każdą stronę. Trzeba uważać, a do tego no nie jest to przyjemne uczucie. To nie są buty górskie do wędrówki górskiej, które mają usztywnioną kostkę i twardą podeszwę. Każdy ten kamyczek czuje na stopie i trzeba uważać, tak, bo bardzo łatwo nabawić się kontuzji. Generalnie jest ok, nie narzekam, konstatuję tylko fakt. A z tego, co chciałem powiedzieć, to nie myślałem, że będę się cieszył faktem, iż wyjdę na drogę utwardzoną. No, utwardzoną może za dużo powiedziane, powiedzmy polną. Taką, po której będzie można iść spokojnie, stawiając stopy, robiąc kroki i nie zastanawiając się nad każdym ruchem. Liczę na to, że uda mi się wyrzucić śmieci. O, co to? Ktoś coś zgubił. <clears throat> A dodatkowo zorganizować wodę. Najprawdopodobniej będę mijał kościół i liczę, że tam na tyłach będzie można nabrać wody. Ale to się wszystko zobaczy. A tam w oddali już widać drogę, po którą będzie, po której będzie można iść troszeczkę swobodniej.
Jest baniak z wodą. Sądzę, że niekoniecznie się musi nadawać do picia, a może tak czy inaczej, jeżeli tam jest woda, to ja chociaż litra sobie ogarnę. Tutaj dzisiaj byliśmy, albo tam, <laughs> ale raczej tutaj. A dalej jest półwysep, po którym szliśmy. Tam miejscowość Tripa, znaczy myśmy pewnie jakoś tak ogarnęli te zbocza. A może te zbocza. W każdym bądź razie obiecałem Ci, że będziemy szli drugą stroną i idziemy. Minęły trzy dni. Tam jest droga, szlak, a ja się wbijam tutaj, gdyż już godzina, jest już godzina osiemnasta. Jestem dosyć zmęczony i jeżeli uda mi się znaleźć jakąś miejscówę, to tu zostajemy. Są jakieś drzewa, są straszne krzuny, ale jak zwykle jestem dobrej myśli. Tak dzisiaj wygląda miejsce naszego noclegu. Całkiem inaczej. Inne drzewa. Wszystko tak trochę zielono, ale generalnie jest ok. Na razie jest hamaczek nieprzygotowany, zaraz wszystko ogarnę. Tak jak wczoraj, rozbiję tropik dla ogrzewania nóg. Zastanawiam się tylko, czy wchodzić w spodniach trekkingowych, bo są strasznie brudne. Może zaryzykuję. A teraz idę kończyć kolację. W tym właśnie miejscu zakończył się mój dzień. Noc nie była spokojna. Szczerze mówiąc, gdyby nie wcześniejsze doświadczenie, pewnie nie zmrużyłbym oka. Nie zapomnij o łapce w górze, jeżeli film Ci się podobał, i zapraszam na zwiastun nowej części. Serdecznie pozdrawiam. To było jednoznacznie najtrudniejsze wyjście z noclegowni. Uff, namęczyłem się. Przygoda z dzikiem. pięćdziesiąt metrów ode mnie pomyka sobie wkurzony dzik. Coś biegnie kawałek nad tobą, łamie gałęzie. Tu jest szlak za mną. Tu jest szlak przede mną. Przebijam się przez takie krzuny. Ała, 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 właśnie, a propos, chwyciła mnie jedna.